Słyszeliście, jaką przyszłość, i to już najbliższą, dla siebie, dla Onetu przewiduje polityk w todze sędziego Igor Tuleja, polityk lewicowy, polityk Platformy Obywatelskiej Lewicy?
Nie boi się pan, że za lat, dwa lata może być powtórka?
Natomiast tak, no, trzeba się z tym liczyć. E, trzeba się z tym liczyć. Pan redaktor też niech nie uśmiecha się pod wąsem, ale pan redaktor też jako przedstawiciel niezależnych mediów powinien um, mieć na uwadze to, że nie będzie kolejnych audycji nagrywał w takim studio, ale że będzie na przykład obsługiwał radiowęzeł więzienny albo będzie takie audycje nagrywał gdzieś w lesie. No, bez niezależnych sądów nie ma niezależnych mediów, niezależnej kultury.
Ma pan rację, panie Tuleja, stuprocentową rację, to właśnie wy, miażdżąc wolność sądów, doprowadziliście do tego, że dwie dzisiejsze wielkie telewizje, w tym największa telewizja Republika i szybko rozwijająca się w Polsce dwadzieścia cztery, mają odebraną koncesję w sposób absurdalny, z absurdalnym uzasadnieniem. Kto to zrobił? Wy. Wy. Sędziowie niszczący, niszczący niezależność sądów, niezawisłość sędziowską. I z tym skończymy. Może już szybciej niż za dwa lata.